Okej, moi drodzy, przy okazji sezonu drugiego mieliście bardzo ciekawe spostrzeżenia w komentarzach, więc teraz mały taki adwocent do sezonu drugiego. Zapomniałem powiedzieć o jednej takiej tyciej, takiej drugiej, takiej malutkiej sprawie, że cały drugi sezon był o tym, że Dexter szukał siebie, że jego cały ten policyjny komisariat Miami Metro Police szukał Bay Harbor Butchera, tak? Którym oczywiście wiemy my, że jest Dexter. On wie, że on nim jest, a oni nie. I zapomniałem o tym powiedzieć, nie wiem czemu. <laughs> Nie, słuchajcie, tak serio, oglądam ten serial jako takie trochę guilty pleasure'owe, choć dobre, dobrze zrobione, bardzo mi się podoba, ale takie guilty pleasure'owe melodrama, prawda, brazylijska telenowela, gdzie tam trochę się śmieję z tych wszystkich mini relacji, tam kto z kim będzie parą i tak dalej, nie? I jakoś tak ten główny motyw, jak mówiłem o tym, po prostu mi wypadł, ale oczywiście jak najbardziej ten drugi sezon był fajny, bo cały czas deptali po piętach Dexterowi. On cały czas próbował się dowiedzieć, no, co o nim wiedzą. Znaczy trochę się śmiałem, że oni trochę to podkręcali tak, e, no nie chcę powiedzieć, że sztucznie, ale były sytuacje, w których on od dwóch dni nie może się dowiedzieć, co oni na niego mają. A ja sobie tak myślę, kurwa, człowieku, jesteś częścią tego komisariatu, śledztwo, którym żyje, no nie cała Ameryka, ale na zasadzie wszyscy w okolicy tym żyją. Mieszkasz ze swoją siostrą, która bierze w tym nim udział. Powinieneś mieć zerowy problem, żeby się wszystkiego dowiedzieć. Przecież wiadomo, że ludzie plotkują między sobą na takim komisariacie, tak? Także trochę na początku się śmiałem, że mówię tam, on tam chodzi i tu chce dopytać. Potem pyta kogoś na miejscu zbrodni w taki niefrasobliwy sposób, a oni tak, o, co on tak dopytuje, no nie? Mówię, człowieku, zapytaj se siostrę, z którą mieszkasz. Dosłownie pytaj, no co tam macie, gadaj, jestem bardzo ciekaw, nie? I tyle, i wystarczy, nie? Druga sprawa, nie powiedziałem przez te dwa sezony praktycznie nic o intrze. I intro jak najbardziej Dexterek, Dexterek ma zajebiste, od tego komara przez te inne tam krojenia i tak dalej. Super też jest muzyka, to jest kolejna rzecz, o której jeszcze nic nie mówiłem, ale bardzo mi się podoba. Muzyka, która, szczególnie jak wchodzi ten taki motyw trochę tajemniczy, właśnie Dex, taki typowo Dexterowy, jakby do jego postaci dopasowany ten jego główny theme. E, przypomina mi trochę Oldboya Park Chan-wooka, taki jeden moment, generalnie taka trochę taki tajemniczo, taki... E. Super, generalnie muzyka bardzo mi się podoba, oczywiście też jest dużo klimatów takich Miami, mm, latynoskich powiedzmy, już zależnie od miejsca, sytuacji i tak dalej. Natomiast ten taki główny motyw, taki właśnie tajemniczo, zagadkowo, nawet nie wiem jaki, jest super. Także super intro, super drugi sezon, główny ten motyw, o którym zapomniałem powiedzieć, super muzyka. Przejdźmy do sezonu trzeciego. A sezon trzeci, jak dla mnie póki co, był najsłabszy z tych trzech, ale wciąż z przyjemnością e, obejrzeliśmy i czwarty już też nie mogę się doczekać, szczególnie, że większość z was, znaczy większość, no dużo osób pisało, że czwarty jest najlepszy, że postać Jonathana Lithgowa Jeśli dobrze pamiętam nazwisko aktora, jest tutaj podobno super i w ogóle ten sezon będzie sztos i ostatni dobry, więc no cóż, no jest trochę zhypowany, czekam. Trzeci sezon ma pewne ciekawe elementy, natomiast muszę powiedzieć, że zdecydowanie mnie zawiódł. E, znaczy nie, dobra, może zawiódł to nie, ale nie miał takiej petardy, nie miał takich naprawdę fajnych momentów jak pierwszy czy drugi. E, szczególnie w końcówce, ponieważ cały sezon opiera się o ten związek, tą nową relację, gdzie pojawia się Miguel Prado, czyli miejscowy prokurator, tak, on jest jakimś tam D A, który y, zaprzyjaźnia się z Dexterem. I uwaga, spoilery, bo pod poprzednim filmikiem, gdzie omawiam spoilerowo sezon drugi, ktoś napisał, że nie ostrzegłem, że będą spoilery. No, kurwa, ciekawe, nie? No w każdym, <laughs> no w każdym razie to będą spoilery. Miguel Prado zaprzyjaźnia się oczywiście oszukując Dextera, próbuje go cały czas jakoś tam wykorzystać, ale no, na przestrzeni sezonu widzimy, że on jakby staje się jego kumplem i w życiu prywatnym, i w życiu bardzo prywatnym, czyli jego, prawda, Robinem do Batmana, albo nie wiem, próbuje być drugim Batmanem i zaczyna z nim mordować i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście sam wątek w sobie jest mega ciekawy. Pomysł na tę relację, że Dexter pierwszy raz będzie miał kogoś takiego, no poza swoim ojcem powiedzmy, ale tak naprawdę pierwszy raz w życiu dorosłym kogoś takiego, kto w ogóle zna jego sekret, trochę jak ten jego brat z pierwszego sezonu, który no musiał go zabić, tak? Ale że zna jego sekret, że może będą to robić razem, że może będzie miał kompana, że ma jakby... No właśnie, takie jest to na pewno ciekawe, bo jednak jego życie w tym sekrecie jest samotne, gdzie najbliższe mu osoby, czy Rita, czy Debra, nie wiedzą, nie mogą się dowiedzieć i tak dalej, że już nie wspomnę o innych policjantach. I jest to oczywiście naprawdę ciekawy jakby w ogóle pomysł na wątek, no nie? Tylko problem jest taki, że ten Miguel Prado, ten aktor, chociaż, chociaż charyzmatyczny, chociaż taki od początku, prawda, jakiś taki, kurwa, nie wiem, jakaś gwiazda kina lat osiemdziesiątych mi się kojarzył, jak jakiś taki Charles Bronson, czy coś, jakiś meksykański Charles Bronson. <laughs> Nie no, nie wiem, ale od początku, jak oglądaliśmy, wiedzieliśmy, że coś jest nie tak. I przez cały sezon mówiłem, okej, po prostu czekamy, aż w ostatnim odcinku, czy tam przedostatnim wyjdzie, co jest nie tak. Ale od początku było wiadomo, że jakoś to, albo że jest jakoś zamieszany w ogóle, że w ogóle jest przestępcą. Wiecie, spekulowaliśmy sobie, że może on cały czas będzie wykorzystywał Dextera, żeby zabijać osoby, na przykład jakieś jemu przeszkadzające, wiecie, politycznie. I że, że to będzie takie full cyniczne, że jest po prostu gangsterem. Z drugiej strony myślałem sobie, że okej, jak już potem było widać, że no nie, no może, może rzeczywiście też chce się bawić w zabijanie, ale to mówię okej, ale widać, że nie będzie się słuchał Dextera i albo będzie stwarzał zagrożenie na zasadzie, i to wszystko się stało, nie? Że stwarzał zagrożenie na zasadzie, że nie jest tak ostrożny jak Dexter, że Dexter jednak nie przez przypadek jest, jeszcze nie wpadł, e, mając dziesiątki tam trupów na koncie, bo to, bo właśnie jest tak dokładny i ma pewne zasady. I nie chodzi mi nawet o te zasady, kogo morduje, tylko w jaki sposób, jak, Jak doprowadza do tego, żeby nie doprowadzić policji do siebie, nie? I Miguel Prado oczywiście chce popełniać, mimo że nie jest widać, że jest tam niezły, ale chce, po, znaczy popełnia podstawowe błędy większości osób, że jakieś ślady zostawi, że ktoś go zobaczył, że czegoś nie dopilnował i tak dalej. I druga sprawa oczywiście, czyli kwestia kogo zabijać. I tutaj Dexter ma jasny swój kod, który jest też trudny w przestrzeganiu, też jest wiele tutaj rzeczy takich, że no właśnie, ale przecież są sytuacje jak z Doaksem w poprzednim sezonie, że będziesz musiał albo się poddać, albo zabić niewinnego człowieka, gdzie tam ten drugi sezon, no to poprzez postać Lili bardzo convenient dla scenarzysty to się rozwiązało, że Dexter sam osobiście nie musiał zabić, ale doprowadził pośrednio do śmierci Doaksa, także klasycznie jak, jak przy wszystkich Breaking Badach i Better Call Saulach, klasycznie, mimo że go lubimy, mimo że, mimo że możemy sobie myśleć, że no dobra, Dexter zabija złych ludzi, naprawdę złych, prędzej czy później ktoś, kto nie powinien, ucierpi w tej sytuacji, no nie? Także tutaj jak zwykle taka rzecz jest bardzo, wiecie, to jest szara strefa. I oczywiście Miguel Prado ma swój, yy, chce zabijać po swojemu po prostu. I ta pani adwokat druga, która się z nim, prawda, prawnie napierdziela, yy, nie pasuje mu, więc ją zabija, natychmiast lekceważy Dextera. Okazuje się też, że dał mu tą koszulę, była umazana tam farbą czy krwią jakiegoś zwierzęcia, a nie jego, co miała być takim dowodem, takim hakiem na, że jakby dał haka na siebie w ramach takiego, no, zdobycia zaufania. No i tak naprawdę jak ta końcówka sezonu już się wkopywała i tak widzieliśmy, że wiecie, że no właśnie po prostu Dexter będzie musiał go zabić i że Miguel Prado tak naprawdę jest zły, no nie było to dla mnie emocjonalne. No nie było tak jak w pierwszym sezonie, gdzie siedziałem, że wow, z tym bratem, ale tu się okazuje, albo nawet w drugim, że ten Doakes i ten dylemat i tu i tamto. Tutaj jednak miałem takie, że mówię, okej, od siedmiu odcinków po prostu wiedziałem, że coś wyjdzie nie tak i dodatkowo ten, znaczy to nie był zły wątek, żebyście mnie źle nie zrozumieli, że ja tylko narzekam, tylko mówię, że było, no było okej. To, to było po prostu okej. I yy, też druga sprawa, że on był postacią wprowadzoną od zera w tym sezonie. Gdyby, gdyby to było jakiś, wiecie, trzeci sezon, nie wiem, Debra zaczyna z nim mordować czy coś, byłoby takie okej, no to tutaj jest to bardziej takie wiarygodne, że nasz Dexter tak na tyle szybko się przed kimś odsłonił, że mimo wszystko dużo ryzykował, mimo wszystko dosłownie ryzykował, że ktoś pozna jego sekret, wskaże na niego w każdej chwili, może na niego wskazać palcem, nie? I druga sprawa z tym związana, trochę ten serial obnażył to, co, czy ten sezon, to co tego typu seriale często popełniają ten błąd, gdzie scenarzysta zapomina, jak pisze tych swoich bohaterów, i to się dzieje we wszystkich tego typu filmach i serialach, w większości, nie we wszystkich, że bohaterowie nigdy nie mają jakichś swoich znajomych, prywatnych żyć i tak dalej. To znaczy zawsze jak śledzimy jakiegoś Saula Goodmana, Waltera White'a, czy już tu wymieniam naprawdę dobrych bohaterów, ale oni praktycznie nie mają przyjaciół i znajomych poza tą jedną osobą, która też jest w serialu, no nie?
I ja nie twierdzę, że każdy z nas ma dziesiątki tysięcy znajomych, albo każdy znajomy z Facebooka to jest ktoś, kto powinien, wiecie, być znajomym, bo wiemy, jak jest. Ale właśnie wychodzi to, że Dexter ma wziąć ślub i okazuje się, że on nikogo nie zna, poza ludźmi, poza swoją siostrą, ludźmi, z którymi pracuje, z którymi no, tam na tym komisariacie, no to niespecjalnie on tam się jakoś, nie wiem, no chociaż no grają w kręgle, coś tam się asymilują i jest ta w sumie brazylijska telenowela, że co chwilę ktoś tam z kimś, prawda, kogoś podrywa i tak dalej i wszyscy o wszystkim wiedzą w kwestiach takich związkowo-seksualnych, ale <laughs> taka szkoła, no nie? Jak, jak jakiś studia, jakiś college, ale Dexter de facto nie ma przyjaciół, no nie? No i właśnie wychodzi, że Miguel Prado się pojawia w tym sezonie i po czterech odcinkach, nie wiem, znają się od, od kilku miesięcy i nagle, o, to jest mój best man, będzie moim, prawda, tym świadkiem na ślubie, nie? I tak mówię, eee, <laughs> za szybko, brakuje, tak, to tak obnaża trochę, że, że, że właśnie brak... Znaczy, ktoś może powiedzieć, no ale Dexter jest człowiekiem właśnie takim skrytym, z tajemnicami, takim trochę, prawda, w spektrum socjopatą w zasadzie, no nie ma znajomych. No i okej, jest to uczciwy argument, ale to jest tak typowe w takich serialach, że no właśnie, jak to nie masz w ogóle znajomych, nikogo, nie, ni, w ogóle nic, nawet jakiegoś innego dziwnego człowieka, takie trochę, wiecie, i, i ten Miguel Prado, który wyrasta tak nagle na jego przyjaciela, widać było, że to musi się zakończyć przed końcem sezonu, a co najgorsze, Rita ma to samo, Rita, nagle jej najlepszą koleżanką jest żona Miguela Prado, <laughs> okej. I swoją drogą cały wątek ślubu, muszę powiedzieć, że yy, no dosyć dziki temat, który ten sezon tak, no trochę mnie zawiódł w tym sensie, że Dexter absolutnie nie pasuje na kogoś, kto właśnie weźmie ślub z Ritą, zamieszkają razem w wielkim domku i będą prowadzić amerykańskie życie, bo on idealnie pasuje na takiego właśnie tajemniczego typa z doskoku, który ma ten swój kwadrat i no i właśnie jest taki trochę z doskoku, jest dziwny, jest inny, jest trochę taki ten. I nagle on ma brać ten ślub, nagle są takie poważne decyzje jak kupowanie domu i co? I teraz on cały czas tą Ritę będzie musiał okłamywać i tak i jakby to, to są takie poważne tematy, że on jest jednak seryjnym mordercą i tak bardzo chce zmienić swoje życie i to się tak dzieje, to w tym, w tym sezonie to się tak dzieje, no nie? Oczywiście nie wiem, w jaką stronę to pójdzie już w kolejnych, czy on tam rzeczywiście będą się przeprowadzać, czy nie przeprowadzać, ale bo pewnie nie, pewnie sobie zachowa jakąś swoją kanciapę, ale albo przynajmniej tam, nie wiem, jakiś garaż czy coś, ale no muszę powiedzieć, że no nie wiem, mam, mam wrażenie, że te właśnie wszystkie takie bardzo mocne wątki w tym sezonie nie do końca wybrzmiały. Jestem ciekaw, gdzie to pójdzie, gdzie to pójdzie dalej. No i też w tym czasie oczywiście ten wątek Debry też moim zdaniem był nie najgorszy, ale średni, też nie tak ciekawy jak w poprzednich sezonach, gdzie pojawia się ten e, Anton, który no mi się kojarzy z Arrowversem, prawda? Grał we Flashu, w, Arrow, w serialu Arrow i tak dalej. E, I jako Dix, i tutaj jest tym jej jakimś tam informatorem, ale ona potem z nim się tam przespała, a potem będą razem, nie będą i taki trochę melodramat. W tym czasie oni szukają tego Skinnera, co obcina ludziom skóry, dosyć fajny, taki dramatyczny, że taki brutalny, prawda, element, że chłop dosłownie tam torturuje, torturuje ludzi przez wycinanie skóry. No i pojawia się ten Quinn, Quinn, który jest na komisariacie policjantem, takim panem przystojnym, bad boyem, trochę motherfucker. E, się śmiałem, który Azjatka, ta aktorka, która gra w Kocha, lubi, szanuje, Crazy Stupid Love, tutaj go próbuje rozgryźć i trochę tak na przestrzeni, znowu, na przestrzeni sezonu nie wiemy, czy on będzie dobry, czy zły, czy rzeczywiście ona mu powinna ufać, czy nie, a może będą razem, a może w przyszłym sezonie, a może ten. I te takie właśnie Debra, z którym tam chłopem co robi w tym sezonie, było to dla mnie też takie, no, średnie powiedzmy, ale nie, nie że złe, ten sezon był dla mnie po prostu średni. Było wszystko jak najbardziej poprawne, oglądalne, ci bohaterowie spoko dodatki, na pewno ten Quinn jest takim spoko dodatkiem do ten komisariat, bo ten Batista i LaGuerta już mi się trochę, nie że nudzą, ale no wiecie, Batista w tym sezonie idzie na dziwki, po czym ona się okazuje policjantką i w sumie potem zaczynają ze sobą chodzić. Zwróćcie uwagę, że wszystkie te wątki są właśnie takie trochę jak na, w koledżu, kto tam z kim będzie chodził na tym komisariacie, takie trochę to śmieszne jest, nie? Dużo oczywiście jakichś tam mniejszych, śmiesznych momentów, no sam fakt, że sezon się zaczyna tym, że e, Dexter wchodzi tam zabić jakiegoś, prawda, dealera, po czym ten dealer z kimś walczy i ten tego kogoś zabija nożem, po czym się okazuje, że to jest właśnie jeden z tych trzech braci i Miguela Prado i tego Ramona, czy jak mu tam, ten Ramon cały sezon taki wściekły. I jest taki moment, w którym w sumie Dexter siedzi i, i tam uspokaja Ramona, że nie jest jego wrogiem, podczas gdy my wiemy, że de facto zabił mu dwóch braci. <laughs> Jest takie, kurwa. W ogóle to, co jest najmocniejsze, jak dla mnie i w tym sezonie, i w ogóle do tej pory w tym serialu, to jest ten czarny humor i humor związany z tym właśnie, że my wiemy. I często te wszystkie dwuznaczne teksty, jak Dexter mówi, e, ktoś mówi, no, masz hobby, no, nawet nie wiesz, jakie ciekawe mam hobby. Nie, no jakieś takie tego typu teksty, no mnie osobiście mega bawią i, i ten sezon jest, jest pełen takich właśnie, że siedzi z tym bratem i nie wie, że ten mu zabił tego drugiego brata i tak dalej. Cały ten w ogóle wątek tego Skinnera, jeszcze tylko powiem, żeby nie było, no samo śledztwo sobie śmieszne dosyć było, bo tam było, znaczy spoko, ale takie śmieszne elementy, że patrzą na te palmy, te palmy takie memiczne były, że palmy mają obcięte te, więc o mój Boże, on tutaj był. I ten wątek rozwiązuje się o tak, jak w ostatnim odcinku on tam porywa Dextera i jest na zasadzie, patrzę, piętnaście minut do końca odcinka, Dexter mu ucieka, chłop ginie i myślą, że sam się zabił i jest cyk, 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 ślub, koniec sezonu. Mówię, tak jakoś, ta końcówka tego sezonu była taka po prostu jakby sobie przypomnieli, że trzeba ją skończyć, no nie? I wszystkie wątki się rozwiązują bardzo tak sprawnie, szybko i no nie, że nieciekawie, ale wiecie, bez, bez szału. Także jeśli pierwsze dwa sezony miały u mnie w mojej głowie podobną ocenę i powiedzmy byłoby to osiem na dziesięć, temu dałbym, nie wiem, sześć. Trochę gorzej, wciąż nieźle. Zabieramy się zaraz za czwarty, także hej, będzie binge'owanie dalej, potem, potem się boję, potem się boję, bo wszyscy piszecie, że jest dużo gorzej na łeb na szyję, no ale podobnież najlepszy sezon przede mną, także czekam na waszą opinię o trzecim, czy dla was był najsłabszy, a może najlepszy, bo wiem, że takie opinie też na pewno się znajdą i Miguel Prado jako ten kumpel, który jest e, inicjowany i będzie mordował i tak dalej, jest to na pewno ciekawy w ogóle pomysł na wątek, ja się z tym w pełni zgadzam, także czekam na wasze opinie, dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.